Cześć, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Ja jestem Kenneth, oglądacie jak zwykle kanał GraczWatch i dzisiaj wracamy do Horizon Zero Dawn. Dzisiaj będzie to recenzja, będzie to uzupełnienie materiału, który nagrałem ponad miesiąc temu z moich pierwszych wrażeń z tej gry. Kilka rzeczy się tam zmieniło na tym okresie czasu. Co prawda przejście samej gry nie zajęło mi całego miesiąca, ponieważ przez jeden miesiąc byłem praktycznie poza domem, więc całkiem niedawno ją dopiero skończyłem. Przeszedłem kilka fajnych sidequestów, zakończyłem zupełnie wątek fabularny, pozostały mi tylko wszystkie te znajdźki i wszystkie zadania, które są jeszcze rozsiane po mapie. Jeżeli ktoś grał w Wiedźmina, to doskonale wie, co mam na myśli. Ale słuchajcie, to jest już recenzja. Mimo że jest to uzupełnienie materiału sprzed miesiąca, jest to recenzja. Nie będę powtarzał wszystkich rzeczy, o których mówiłem w poprzednim materiale, jednak znajdziecie tutaj całkiem sporą część informacji odnośnie tego tytułu, więc jeżeli nie widzieliście moich pierwszych wrażeń z tej gry, zapraszam Was gdzieś tutaj, powinna wyskoczyć karta i możecie sobie obejrzeć i tym samym będziecie mieli pełniejszy obraz mojego wrażenia, mojej opinii na temat tej gry. Więc zapraszam Was gorąco na moją recenzję gry Horizon Zero Dawn na PlayStation cztery. Więc co tak naprawdę zmieniło się w mojej opinii o Horizon Zero Dawn? Z pierwszych rzeczy, które przychodzą mi do głowy, to fakt, że mimo wszystko sidequesty, które chwaliłem w moich pierwszych wrażeniach, nie są tutaj aż tak rozbudowane jak w Wiedźminie. Porównanie do Wiedźmina troszeczkę w tym momencie uwłaczało produkcji C D Projekt Red. Mamy tutaj do czynienia z kilkoma naprawdę fajnymi sidequestami, jednak jest ich naprawdę niewiele. Jeżeli zaczniecie je wykonywać, bardzo szybko się kończą i te, to nie powinno mieć miejsca. Ten świat powinien być troszeczkę bardziej wypełniony historiami, które uzupełniałyby główny wątek, który tutaj, muszę też przyznać, troszeczkę się ciągnie przez pierwszą połowę tej gry. Jeżeli idziecie wątkiem fabularnym, tylko wątkiem fabularnym i nie będziecie zbaczać, żeby wykonywać te wszystkie poboczne zadania, będziecie się bawić naprawdę dobrze. Jednak jeżeli zaczniecie troszeczkę zajmować się tymi wszystkimi side activities, które znajdują się na mapie, a mimo wszystko jest ich całkiem sporo, to być może ten wątek wyda Wam się troszeczkę rozciągnięty. Ja muszę Wam przyznać, że przez ten miesiąc bawiłem się naprawdę dobrze. Im dalej jesteśmy w wątku fabularnym, tym więcej tajemnicy związanej z ziemią, na której żyjemy, odkrywamy. Naprawdę to jest to, co ciągnęło mnie przez ten tytuł. Ostatni dzień, kiedy grałem w tą grę, grałem od godziny szesnastej do drugiej nad ranem, ponieważ tak bardzo wciągnął mnie ostatni segment gry i po prostu chciałem się dowiedzieć, co tak naprawdę stało się z ludźmi, co tak naprawdę stało się z planetą. I tutaj Guerrilla stanęła naprawdę na wysokości zadania. Fabuła, łuk fabularny, przez który przechodzimy w głównym wątku, jest naprawdę fajny i w jednym momencie <laughs> nawet zaskakujący. Po prostu e, mózg mi rozwaliło, kiedy się dowiedziałem pewnych rzeczy związanych ze światem Horizon Zero Dawn, ale jednocześnie jestem przekonany, że gdyby Guerrilla Troszeczkę więcej czasu na stworzenie większej ilości troszeczkę bardziej rozbudowanych sidequestów, mielibyśmy do czynienia ze światem bardziej kompletnym. A tak, oprócz historii fabularnej, która wiąże Aloy z jej poszukiwaniem jej tożsamości, źródła jej pochodzenia
Machines. Looks like they're finishing it up.
Duergar's are tinkering.
i jednocześnie chęci pomocy własnemu plemieniu, dostajemy historię, która skupia się głównie na
Probably experiments strips them for parts.
Maybe I can use them to...
przeszłości, na tym, co działo się zanim powstał świat Horizon Zero Dawn, zanim Aloy wyruszyła na swoją wyprawę.
There it is. The Tallneck the signal's coming from.
Tajemnica, która jest ukryta w tym świecie, co prawda ciągnie gracza przez wszystkie elementy fabuły, jednak brakuje mi tutaj tego połączenia z otaczającym światem, które było bardzo dobrze przedstawione w Wiedźminie właśnie dzięki tym dobrze rozbudowanym sidequestom, które opowiadały historie niekoniecznie związane z głównym wątkiem, historie, które były bardziej połączone z codziennością życia w świecie, w którym żyją ci ludzie, a ten świat, świat jest przecież niesamowicie fascynujący.
Get on the Tallneck's head.
Jest pełen różnego rodzaju maszyn, pełen różnego rodzaju problemów, które normalnie nie występowałyby w codzienności świata, w którym nie rządzą maszyny. Brakuje mi tego, że Guerrilla jednak troszeczkę po macoszemu potraktowała ten piękny świat, który stworzyła. Co oczywiście nie znaczy, powtarzam to jeszcze raz, Horizon Zero Dawn nie jest grą kiepską. Horizon jest grą, którą powinien mieć każdy posiadacz PlayStation cztery, ale nie jest to gra pozbawiona wad. Tak przynajmniej wygląda to z mojej perspektywy i nie musicie się z tym zgadzać. Są oczywiście kolejne elementy tej gry, które nie do końca mi odpowiadają. Mówię o do sposobie, w jaki otrzymujemy jedne z najlepszych broni w grze. I nie mam tutaj na myśli broni, które otrzymujemy z Loży Łowieckiej. Te wymagają co prawda więcej wysiłku i faktycznie przewyższają to, co możemy kupić w południku, ale to jest właśnie ta rzecz, która mi przeszkadza. Wszystkie praktycznie najlepsze bronie możemy kupić w stolicy tego świata. A tak nie powinno być. W grze mamy naprawdę wiele plemion. Czy nie byłoby o wiele ciekawszym rozwiązaniem, gdyby najlepsze, te takie wiecie, tworzone tylko dla wewnętrznego użytku plemienia bronie, czy elementy wyposażenia Aloy zdobywało się bezpośrednio w siedzibach tych plemion lub w jakichś wioskach, które pozostały po tych plemionach, wykonując jakieś fajne zadania, które udowadniałyby, że Aloy jest godna, aby otrzymać tą właśnie broń wypasioną, która jest tak naprawdę produkowana tylko na wewnętrzną potrzebę plemienia, żeby nie zyskać przewagi. Zobaczcie, mamy plemienie ba- Banuk, Carja, Eclipse, Nora, Oseram, Tanekat i Utarał. Utaru, o ile dobrze kojarzę. Te wszystkie plemiona są rozsiane po świecie w mniejszych lub większych grupkach lub jest o nich jakaś informacja. Guerrilla zmarnowała tutaj w mojej opinii szansę na stworzenie fenomenalnego systemu, który z, byłby motywacją dla graczy, którzy byliby tym zainteresowani, aby wykonywać te fajne, dodatkowe sidequesty w siedzibach tych plemion lub poszukując pozostałości tych plemion, znajdując ich z zakopane, zapomniane skarby. Coś takiego jak poszukiwanie zbroi wiedźmińskich, coś w tym stylu. To by było coś fenomenalnego. To by było o wiele ciekawsze niż po prostu grindowanie kawałków metalu i elementów maszyn po to, żeby kupić sobie, nie wiem, łuk myśliwski cienia albo proce cienia.
Rozumiem, te, te rzeczy powinny być dostępne w południku, ale najlepsze bronie powinny wymagać od gracza troszeczkę więcej wysiłku niż powtarzanie w kółko polowań, aż zdobędziemy odpowiednią ilość słońc. To narzekanie, które słyszeliście przed chwilą, nie powinno was zniechęcić do tego tytułu. Są to po prostu elementy gry, które poznałem o wiele lepiej niż znałem je w momencie, kiedy nagrywałem moje pierwsze wrażenia. Poza tym inne elementy gameplayu, takie jak walka z maszynami czy polowanie w zasadzie na te maszyny, nadal są na bardzo wysokim poziomie. To jest jedyna gra, w której naprawdę mam wrażenie, że na te maszyny się poluje. Do walki z większymi maszynami trzeba się naprawdę dobrze przygotować, być pewnym, że w okolicy nie ma innych maszyn, które mogą przyjść z pomocą, ponieważ walka z kilkoma maszynami naraz jest naprawdę trudna. A jeżeli wybierzecie sobie takiego gromoszczęka czy jednego z tych wielkich ptaków, które władają mocą akurat w tym wypadku piorunów, to jest naprawdę trudno je pokonać, zwłaszcza wszystkie istoty latające, które potrafią bardzo szybko zmienić pozycję, co utrudnia trafienie z łuku, nawet z wykorzystaniem zwolnienia. Więc poza tymi elementami, na które narzekałem, nadal mamy do czynienia z bardzo dobrą grą. Dopracowaną, praktycznie pozbawioną jakichś szczególnie dużych błędów, które utrudniają lub uniemożliwiają jej przejście. Co prawda od czasu do czasu natraficie na różnego rodzaju glicze graficzne, brak synchronizacji ust z wypowiadanymi kwestiami, jednak nie jest to nic, co szczególnie będzie wam przeszkadzać, zwłaszcza jeżeli <laughs> będziecie grali w polskiej wersji językowej, gdzie synchronizacja ruchu ust z tym, co akurat mówią aktorzy, jest jeszcze mniej, e, powiedziałbym, dopasowana. W końcu jednak angielskie słowa różnią się troszeczkę od polskich. Mimo wszystko uważam, że Horizon Zero Dawn jest grą, która naprawdę zasługuje na wszystkie pozytywne oceny, które otrzymała. Mimo kilku niedoróbek, które są tylko moimi wymysłami związanymi z pewnymi mechanikami, które chciałbym zobaczyć w tej grze, jak na przykład możliwość wydawania poleceń zhakowanym zwierzętom, czy raczej zhakowanym maszynom, to kupując ten tytuł możecie być pewni, jeżeli jesteście fanami gier dla pojedynczego gracza, że otrzymujecie kompletną paczkę. Otrzymujecie grę, w której mamy fajną główną bohaterkę, całkiem ciekawą linię fabularną, dużo aktywności pobocznych, no i przede wszystkim mamy początek, środek i zakończenie, jeżeli chodzi o fabułę. Mamy również małą nadzieję na powstanie sequela, która jest nam sprzedawana na samiutkim końcu gry, jednak mimo wszystko Horizon Zero Dawn jest wart pieniędzy, które za niego dacie. Jeżeli uda wam się kupić ten tytuł w formie używanej lub w promocji, wygracie jeszcze więcej niż gracze, którzy kupili ten tytuł na premierę. Więc jeżeli gry z otwartym światem jeszcze wam się nie przejadły, Horizon Zero Dawn z całą pewnością powinien zostać na waszym radarze. Jest to gra, która naprawdę potrafi zaskoczyć pod względem jakości wykonania, co nie dziwi, ponieważ zazwyczaj gry first party wydawane na konsole, niezależnie czy Sony, czy Microsoft, Oferują bardzo wysoką jakość wykonania ze względu na to, że są wykorzystywane po to, aby sprzedać więcej konsol. Jestem przekonany, że Guerrilla Games i Horizon Zero Dawn sprzedali masę Sony czwórek i i stworzyli pewnego rodzaju zapotrzebowanie, zwłaszcza na PlayStation cztery Pro, ponieważ Horizon świetnie wykorzystuje tą konsolę dzięki supersamplingowi i renderowaniu szachownicowemu. I powiem Wam szczerze, musiałbym być absolutnym fanboyem i trzymać głowę głęboko w własnym tyłku, żeby zaprzeczyć, że ta gra wygląda fantastycznie. Niezależnie od tego, czy grałbym na Xboxie, czy na Nintendo, czy na P C-cie, nie da się przejść obok tej grafiki obojętnie. Ilość detali w otoczeniu, zachowanie e, niemal stuprocentowo realistycznego oświetlenia, wolumetrycznych chmur, ilości detali na przeciwnikach, sposobów walki jest po prostu nieporównywalne z wszystkim, co możecie znaleźć obecnie na konsolach. Guerrilla wyznaczyła zupełnie nową jakość, jeżeli chodzi o grafikę, jeżeli chodzi o ilość detali, która znajduje się w otwartym świecie. Więc mam nadzieję, że moja recenzja się Wam przydała i spodobała. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i jak zwykle dziękuję wszystkim za wspieranie mojego kanału przez serwis Patronite i zobaczymy się w kolejnym odcinku tak szybko, jak to będzie możliwe, więc trzymajcie się, cześć!